Dzień dobry, Rafał Wojnarowski. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie wiadomości Telewizji Miejskiej Ropczyce. W najbliższą niedzielę w naszym mieście odbędą się dożynki gminne, na które zaprasza burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak. Dożynki to czas radości i podziękowań Panu Bogu za plony, a ludziom za trud. Jest to bez wątpienia jeden z najważniejszych dni w roku każdego rolnika. Są one bowiem zwieńczeniem jego całorocznej, mozolnej i trudnej pracy. Obecnie uroczystości dożynkowe mają zarówno charakter religijny, jak i ludowy, powiązany z tradycyjną zabawą z okazji zakończenia zbiorów. Podczas ceremonii dożynkowych prezentowane są wieńce dożynkowe, a gospodarzowi uroczystości wręczany jest bochen chleba upieczonego z mąki pochodzącej z ostatnich zbiorów. Na wspólne świętowanie zaprasza burmistrz Ropczyc Bolesław Bujak.
Tu jest tak, jak ma być i ma być tak, jak jest. W przeciwnościach jest też życia smak i sens, póki miłość jest w nas.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt zaprosić Was na dożynki gminne, które odbędą się tradycyjnie w Ropczycach osiemnastego sierpnia. Rozpoczynamy również tradycyjnie mszą świętą o czternastej trzydzieści. Zapraszam mieszkańców Ropczyc, zapraszam mieszkańców naszej wsi i oczywiście jak zawsze gości. Bądźmy razem na tej pięknej uroczystości. Zapraszam.
Obchody Gminnego Święta Plonów rozpoczną się o godzinie czternastej trzydzieści nabożeństwem dziękczynnym w kościele pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Ropczycach. W trakcie mszy świętej poświęcone zostaną wieńce dożynkowe i chleby. Po Eucharystii, zgodnie z wieloletnią tradycją naszej gminy, uczestnicy na czele z Ropczycką Orkiestrą Dętą przejdą barwnym korowodem na Stadion Miejski, gdzie odbędzie się część oficjalna. Podczas ceremonii dożynkowych starostowie złożą na ręce gospodarza uroczystości bochen chleba, po czym zaprezentowane zostaną wieńce dożynkowe. W trakcie części oficjalnej wręczone zostaną również honorowe odznaki Podkarpackiej Izby Rolniczej imienia świętego Izydora Oracza. Na Ropczyckim Stadionie odbędzie się też prezentacja stoisk dożynkowych i degustacja tradycyjnych potraw. Zgromadzeni będą mogli także podziwiać bogate programy artystyczne przygotowane przez zespoły regionalne. Jak co roku nie zabraknie także zabawy dożynkowej, w trakcie której o oprawę muzyczną zadba zespół Ankora. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Zakopower.
I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, Pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. Zagubiony gdzieś, parasol z nim, czekam na deszcz. Zegar nie wie jak, bez moich rąk ma życie wieść. Wielki stos piętrzą się odłożone.
W ramach aktywnych wakacji dwa tysiące dziewiętnaście w Domu Kultury w Witkowicach miało miejsce spotkanie z kierowcą wyścigowym i rajdowym Pawłem Saneckim, czterokrotnym wicemistrzem Polski w wyścigach górskich. Spotkanie przyciągnęło uwagę prawdziwych fanów sportów samochodowych. Dopisały dzieci, nie brakowało również dorosłych. W pierwszej części spotkania odbyła się prelekcja, w trakcie której Paweł Sanecki opowiadał o trudach rywalizacji w wyścigach. Zaprezentował niektóre swoje puchary, kask czy specjalny ognioodporny strój kierowcy rajdowego. Był to czas, w którym można było zadawać pytania. Chętnych nie brakowało.
Na zaproszenie Domu Kultury w Witkowicach odwiedził nas dzisiaj kierowca wyścigowy i rajdowy pan Paweł Sanecki. Była to wielka frajda dla dzieciaków, ale też przyszli dorośli. Mieli mnóstwo pytań, mogli obejrzeć filmiki nagrywane z wnętrza auta z różnych wyścigów, ale też wsiąść do auta, założyć kask, no i zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Pan Paweł Sanecki w miniony weekend występował podczas rajdu rzeszowskiego na odcinku miejskim w Rzeszowie, ale tylko gościnnie. Jest on przede wszystkim kierowcą wyścigowym i czterokrotnym wicemistrzem Polski. Będziemy go jeszcze mogli w tym roku zobaczyć na rajdach, chociaż na razie nie na Podkarpaciu, ale końcem września tak wróci do, do Korczyny w pobliżu Krosna. No właśnie na wyścigi.
Dzieci nie kryły zadowolenia z udziału w tym ciekawym spotkaniu.
Dzisiaj do Domu Kultury przyjechał kierowca rajdowy Paweł Sanecki. No i przywiózł auto i mogliśmy wejść do tego auta. No i opowiadał nam różne rzeczy i ma tutaj trzy puchary.
Co było najfajniejsze na tym spotkaniu?
Mm, auto.
Druga część tego wydarzenia poświęcona była głównie pojazdowi, którym na wyścigach porusza się Paweł Sanecki. Samochód rajdowy można było podziwiać z zewnątrz, jak i wewnątrz. Uczestnicy mogli również zrobić sobie przy nim pamiątkowe zdjęcie. Proszę powiedzieć, jak to było u pana? Czy od dziecka wiedział pan, że chce zostać pan rajdowcem?
Tak, od pierwszych relacji, jak Krzysiek Hołowczyc jeździł w Mistrzostwach Świata, znaczy zawsze marzyłem, żeby po prostu czasami posiedzieć w takim aucie. Udało się, gdy, gdy już Miałem trochę więcej lat, około dwudziestu dwóch, wystartowałem w takich amatorskich zawodach i zostało do dzisiaj, tak? I wtedy już wiedziałem, że, że jeśli e, mm, tak się sprawy z, potoczą, to będę chciał to robić i, i, i startować, tak? E, na początku w rajdach amatorskich, dzisiaj już mogę śmiało powiedzieć, marzenia moje się spełniły, czyli startuję w Mistrzostwach Polski e, i z roku na rok staram się podwyższać swoją poprzeczkę.
Nieodłącznym elementem towarzyszącym kierowcy rajdowemu w trakcie wyścigów jest adrenalina.
Ekstra jest adrenalina, tak? Kiedy wsiadamy do rajdówki, zupełnie zostawiamy wszystko, co, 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 co na co dzień nam na przykład zaprząta głowę, tak? Czy i staramy się skupić nad tym, żeby jak najszybciej z punktu A do punktu B przejechać tą rajdówką i, i no i tak jak mówię, adrenalina to jest to, co nas najbardziej ciągnie do wyścigów oraz kibice, tak? Bo w wyścigach górskich mamy wspaniałych naprawdę kibiców, e, którzy e, przy zjeździe z takiego odcinka wiemy, że jedziemy dla nich, tak? Im się to podoba, oni przyjeżdżają, e, dla nas wszystkich zawodników i to jest super, e, to cieszy.
Paweł Sanecki ma też informacje dla wszystkich, którzy chcieliby zobaczyć go w akcji.
Pod koniec e, września zapraszam wszystkich na zawody w Korczynie, zakończenie sezonu, ostatni wyścig, będzie fajnie.
Po tym inspirującym spotkaniu wielu młodych uczestników stwierdziło, że w przyszłości chcieliby spróbować swoich sił za sterami auta rajdowego. W poniedziałek, dwunastego sierpnia, odbyło się uroczyste otwarcie nowego studia Telewizji Sędziszów Małopolski. Początki sędziszowskiej telewizji sięgają roku dwa tysiące piątego. W skład jej programu wchodzą informacje z wydarzeń na terenie miasta i gminy Sędziszów Małopolski. Nie brakuje także relacji z wydarzeń kulturalnych, rozrywkowych, sportowych czy uroczystości religijnych. Dyrekcja Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim nie kryje zadowolenia z faktu rozwoju sędziszowskiej telewizji.
Dzisiaj miało miejsce otwarcie nowego studia telewizyjnego T V S Sędziszów, które było możliwe dzięki zrealizowaniu przez gminę Sędziszów Małopolski zadania pod nazwą Sędziszowska Telewizja Kulturalna. Zadanie to y, kosztowało blisko y, czterysta trzydzieści osiem tysięcy złotych, z czego wkład w gminy to mm, prawie dwieście czterdzieści osiem tysięcy. Natomiast pozostała kwota, czyli sto dziewięćdziesiąt tysięcy, została pozyskana z środków finansowych Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Jak wszyscy zaproszeni goście mogli zobaczyć, nowe studio zostało ulokowane w dawnym, starym mieszkaniu służbowym, które zostało odremontowane, pomieszczenia zostały dostosowane do potrzeb T V S Sędziszów, zakupiono wyposażenie i sprzęt.
Mam nadzieję, że nowe pomieszczenie, nowe studio, nowe wnętrze, sprzęt pozwoli na realizowanie ciekawych materiałów, poszerzenie oferty redakcyjnej, telewizyjnej T V S i że również mieszkańcy odczują tą zmianę, oglądając wiadomości i informacje przekazywane przez T V S Sędziszów.
Telewizję tworzą dziennikarz, redaktor, operator kamery i montażysta. Program rozpowszechniany jest na obszarze objętym siecią kablową oraz w internecie. Utworzenie nowego studia ściśle związane jest z licznymi planami na przyszłość.
Nowa redakcja to nowe plany i nowe cele. Dzięki niej zaczniemy realizować to, o czym tak naprawdę po cichu cały czas marzyliśmy. Oprócz podstawowej działalności, jaką jest informowanie o bieżących i zbliżających się wydarzeniach w mieście i gminie Sędziszów Małopolski, zamierzamy wprowadzić do naszego programu cykliczne rozmowy z różnymi gośćmi. Będziemy podczas takich spotkań poruszać różne tematy: polityka, sport, kultura, zdrowie, religia. Do nagrań tego typu rozmów będzie służyło specjalne studio, które zostało właśnie utworzone dzięki tej inwestycji. Mamy właśnie okazję przebywać w tym studio. Te rozmowy będą mogły mieć dwojaki charakter. Luźny na sofach i oficjalny przy stole serwisu informacyjnego. Ponadto kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy wprowadzić do naszego programu, jest promocja gminy w gminie. Co to znaczy? Chcemy na przykład poprzez programy kulinarne, a dokładnie wchodzić w współpracę z kołami gospodyń wiejskich, które działają na terenie gminy Sędziszów Małopolski, pokazywać ich działalność, ich funkcjonowanie, prawda? Chcemy też nawiązać współpracę z jednostkami ochotniczych straży pożarnych, które działają na terenie gminy. Na pewno też będziemy chcieli docierać do ciekawych osób, które mają niezwykłe zainteresowania w naszej gminie, jakieś ukryte, niezwykłe, prawda, talenty. Ogólnie rzecz ujmując, wszystkie programy, które będziemy tworzyć, będziemy chcieli robić w taki sposób, żeby każdy mieszkaniec miasta gminy Sędziszów Małopolski znalazł coś ciekawego dla siebie, interesującego i tak będziemy chcieli działać.
Zmiany w telewizji Sędziszów to przede wszystkim specjalistyczny sprzęt wysokiej jakości.
Co od strony technicznej zmieniło się w telewizji Sędziszów Małopolski?
No, doposażyliśmy się troszkę, kupiliśmy nową kamerę, kupiliśmy aparat. Aparat instalujemy na gimbalu, co daje nam jakby zmianę perspektywy, czyli możemy uczestniczyć w jakichś przemarszach. Zamiast być obserwatorem, możemy być uczestnikiem. Jak chodzi o sprzęt, no to na chwilę obecną posiadamy trzy kamery Full H D, plus aparat, który nagrywa cztery K Full H D, no i dzięki temu możemy też realizować jakby wielokamerowe wydarzenia na cztery urządzenia.
Dla całej redakcji nowe studio jest na pewno spełnieniem zawodowych marzeń.
Nie ukrywam, że do tej pory nie mieliśmy takiej możliwości być w, w studiu, które jest akusty-, akustycznie wygłuszone. E, Byliśmy w normalnym pomieszczeniu, gdzie lampy brzęczały, drzwi trzeszczały, dzieci, które przychodziły na zajęcia, no w końcu to jest Dom Kultury, przychodziły na zajęcia i jakby ciężko nam było w ogóle cokolwiek nagrać, musieliśmy się wstrzelić między, między zajęcia, a, a między jakichś tam petentów, którzy odwiedzali cały czas Dom Kultury, także no, nie ukrywam, że, że bardzo cieszymy się z tego.
Zebrani na uroczystym otwarciu mieli okazję obejrzeć film dokumentalny na temat działalności telewizji. Nie zabrakło także okolicznościowego tortu, którym dzielili członkowie redakcji. Nowo otwarte studio mieści się przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim. W tym wydaniu wiadomości to już wszystko. Na kolejne zapraszam już za tydzień. Do widzenia.